Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Dzisiaj następny piękny, słoneczny dzień. Zaczęły się powroty, coraz więcej powrotów, coraz więcej samochodów. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. Ruch jak w Boże Ciało. To już nie są lokalsi, to są ludzie z zewnątrz i coraz więcej samochodów. Widzę pod restauracjami, głównie są to japońskie restauracje. Japońskich restauracji na ulicy blisko mojego osiedla jest masa. A tutaj możecie zobaczyć nazwa japońskiej restauracji. 4 litery, dwie pierwsze brzmią Ż, Ben, następne dwa Liaoli, oznacza japońskie jedzenie. Także po tych restauracjach zaczyna się robić coraz ciaśniej. Nie tyle ciasno, nie zezwalają na więcej niż jedna osoba przy stoliku i odległość musi być 1,5 metra. Dla miłośników samochodów, tych co lubią samochody, motoryzację, to przy okazji zobaczycie, czym jeżdżą lokalsi i nielokalsi. Także gama samochodów jest ogromna. W Chinach zamożność społeczeństwa jest na bardzo wysokim poziomie. Jak wcześniej mówiłem, nie ma i nie są popularne kredyty. Ludzie kupują za gotówkę. Czerwone samochody, zamężne panie. Białe samochody to singielki. Ktoś tutaj zauważył, że dużo samochodów ma właśnie tą naklejkę Pikachu, tak? To jest chyba Pikachu, nie wiem, nie znam się, bo już jestem za stary na tego typu komiksy. Jak widzicie, przeważają samochody europejskie. Jest też dużo amerykańskich. Lubią amerykańskie samochody ze względu na to, że są duże, wygodne i tanie w porównaniu do Niemców. A mając Was na linii dzisiaj, serdecznie pozdrawiam wszystkich. Dziękuję Wam cudownie za fantastyczne komentarze, wpisy, szczególnie instrukcje oraz omówienie przez panią profesor z Warszawy wszystkich przepięknych kwiatów, które widzieliście tam na poście z ogrodu właściciela sieci rybackich. To było bardzo miło. Pozdrawiam panią profesor. Dzisiaj też chcę Wam wszystkim podziękować z Polski, z Europy i z reszty świata za pozdrowienia, fantastyczne, wesołe komentarze. Dużo jest przyjaznych komentarzy, dużo wesołych. Bardzo lubię poziom humoru i jak i również dosyć dobre obserwacje. Szczególnie uwielbiam, kiedy naśmiewacie się z mojego łamanego języka polskiego. No, nie władam nim dobrze, ale staram się jak najbardziej, o ile to jest możliwe. Myślę, że prowadząc tego vloga poprawię swoją umiejętność polskiego do perfekcji. Cieszę się, że dzisiaj pogoda jest dosyć ładna, nie ma smogu, ale jest troszeczkę tym razem przymglone, bo w nocy lało.
I myślę, że pogoda się będzie poprawiać, wiosna się będzie robić. Na moim balkonie zakwitły bazylie i mięta. Pojawiły się czerwone piękne kwiatuszki, prześliczne. No niedługo pojawią się zielone, zielone listeczki. Także będę miał świeże ziółko do gotowania makaronów, wszelkiego rodzaju past. Przyznam, że nauczyłem się włoskiej kuchni na kolanach prababki. Ona często gotowała włoską kuchnię. Tak już zostało we krwi. Lubię, smakuje mi. Tak powiem, że numer jeden, jeśli chodzi o potrawy, oczywiście są polskie potrawy. Natomiast numer dwa, albo powiedzmy ex aequo, to są potrawy kuchni włoskiej. Uwielbiam kuchnię włoską. W ogóle my jesteśmy rodziną gotowaczy, także gotujemy dużo, często, gęsto i zdrowo. Ja tutaj też gotuję. Wychodzę tutaj do restauracji, kiedy muszę. Tylko na spotkaniach biznesowych, a resztę staram się w domu gotować. Nowa moda w samochodach, takie potężne grille, zarówno BMW, jak i Lexusy. Paskudnie brzydkie osobiście w mojej skromnej opinii, ale myślę, że opinię każdy ma, także jedni to lubią, inni nie. Chińczycy, mimo że mają animozję i mają wrodzoną niechęć do Japończyków, gdyż przez wieki walczyli ze sobą, chętnie kupują japońskie samochody ze względu na jakość, ze względu na piękno tych samochodów, jak i również niezawodność. A mając Was teraz na linii, chciałbym Wam ogłosić konkurs. Właśnie wracam od zielarza i kupiłem sobie gouqi. Gouqi to są tak zwane wilcze jagody. Chociaż to nie jest chyba dobra nazwa, bo po polsku wilcze jagody to coś innego. Ja używam wilczych jagód do wzmocnienia. Używam je na siłowni. Używam je jako eliksir przed bieganiem. Wzmacniają, rozcieńczają krew. A również są doskonałym środkiem stymulującym do wysiłku fizycznego i są lubiane przez Chińczyków jako eliksir zdrowia i młodości. Więc rozlosuję pośród 10 e-maili z waszymi adresami 10 woreczków właśnie tych gouqi i wam je wyślę. W tytule e-maila proszę podać konkurs gouqi albo konkurs wilczej jagody. Podam informację, kto wygra i wam je roześlę. To kosztuje, gouqi tutaj kosztuje niedrogo, bo to jest raptem 20 juanów to jest 3 dolary z hakiem. Ważne jest, żeby wiedzieć, które gouqi kupować. Akurat ten brand właśnie to jest bardzo dobry ze względu na to, że jest z prowincji Ningxia i jest aktywny. Dużo gouqi jest nieaktywnych. To są gouqi z farm, które są w gruncie rzeczy hodowane tylko na sprzedaż. Te natomiast, tej firmy natomiast są prawdziwe, są zbierane przez chłopów w prowincjach centralnych Chin. Są oryginalne, są nie z farm, są oryginalne z jezior, których tam jest dosyć dużo, takie małe oczka, bo to rośnie podobnie, te krzaczki rosną podobnie blisko jeziorek i oczek wodnych, dlatego dużo wilgoci wody jest potrzebna. I tak jak powiedziałem, rozlosuję 10 opakowań i Wam wyślę. Mam nadzieję, że to będzie jakaś zachęta, żeby subskrybować, oglądać, lajkować i komentować. Pamiętajcie, że w gruncie rzeczy ten vlog to jest fantastyczna forma wymiany i kontaktu międzyludzkiego. Zacząłem go tylko robić ten blog jako dokumentacja dla moich klientów, która zamieniła się w narrację fabularną. No a wirus przysporzył więcej oglądaczy i z tego bloga zrobił się dzienny vlog. No, będę starał się kontynuować to codziennie. Będę się starał wstawiać nowe materiały ciekawe, zarówno z mojej pracy codziennej, jak i również obsługi klientów z Europy. Myślę, że znajdziecie w tym coś ciekawego. Będę mieszał różne wątki. Już w następnych trzech postach ogromna niespodzianka. Dlatego oglądajcie i będą zapowiedzi tej niespodzianki w następnych postach, także mniej więcej będziecie wiedzieć i przypuszczać, o czym będzie ta niespodzianka. Ale to już później. Muszę przyznać, że Chiny są fantastycznym miejscem do tematów, do pisania mojego bloga, który się nazywa chinskibiznes.com, jak i również nagrywania tego vloga, co jest, powiem Wam, że jest dosyć satysfakcjonujące. Ja myślę, że te 10-15 minut dziennie z kamerą w ręku to jest jakby jak forma terapii rozrywki, powiem Wam, gadania do siebie. Ludzie patrzą na mnie jak na wariata, ale myślę, że warto. Dzisiaj próbuję nową kamerę, nazywa się Apros 4, bo moja podróbka koreańska padła, totalny szmelc. Także co jak co, ale Koreańczycy nie potrafią podrabiać. Na tej kamerze myślę, że będę robił kamerce, będę robił Lepsze filmy. Słyszycie gwar, ruch, ludzie się pojawiają. Wciąż lokalna pani krawcowa jest zamknięta. Tutaj często u niej sobie czy rękawiczki, czy jakieś drobne naprawy robię. Panowie od kluczy są chyba otwarci, bo ja jestem fatalnym klucznikiem. Nie dostałbym roboty jako klucznik, cały czas gubię klucze. Myślę, że zmienię sobie teraz zamek na zamek elektroniczny, czy zamek na palucha. Tutaj panowie klucznicy są również zamknięci. I panowie, co naprawiają e-bajki też. Coś wam tutaj ciekawego pokażę. Te e-bajki, które Chińczycy tak lubią, jeżdżą nimi często i gęsto. Wszelkiej maści, wszystkich kolorów. Na każdym kroku mają takie ładowarki. A wrzuca się 2 juany, 4 juany i przez 15 minut można doładować takiego e-bike'a. Miałem raz e-bike'a, ale jakoś nie lubię tej formy podróżowania. Za szybko, za niebezpiecznie, no i inni kierowcy nie są za bardzo uważni. A jeszcze raz wam pokażę, może tutaj króciutko podejdę. Bardzo, ale to bardzo w przeciągu pół roku jest jeden mój post spod siłowni. Rozrosła się sieć wypożyczalni GoFun. Normalnie skanuje się, wprowadza się do aplikacji prawo jazdy, numer karty kredytowej. No i się wypożycza te elektryki. Tak one właśnie wyglądają. Ci, co chcieliby mnie zobaczyć, proszę bardzo, tutaj jestem w oknie widoczny. Także dzisiaj prosiliście, żebym się pokazał, więc się pokazuję. Hello, pomachałem do was. Te GoFun, powiem wam, że jeździłem parę razy nimi w Szanghaju. Są piekielnie szybkie te samochody elektryczne. Niesamowicie szybkie. Ten to jest kopia chyba bazowany na Smarcie. Bardzo ładne autko. Bardzo proste w obsłudze. Bardzo popularny. Widzę coraz więcej tych GoFunów wszędzie. Tutaj następny. Ja myślę, że rozwój sieci tych wypożyczalni wiąże się z tym, że miasto stawia za darmo właśnie ładowarki do elektryków. Tym można podładować większość elektryków chińskich. Nie wiem, czy tym Tesla się da naładować. Nie widziałem Tesli podpiętej do tego, ale widzę, że te właśnie tutaj się ładują. Chyba wprowadzili opłaty teraz, trzeba płacić za ładowanie. Zwykle te samochody są doładowane, także nie ma za co płacić, nie trzeba płacić. To dwie formy ładowania. Jeden to jest WeChat, tutaj macie, a drugi to jest Alipay, zwana po chińsku Zhifubao. Alipay to jest forma płatności, też kartą można dotykową. Forma płatności, której właścicielem jest Alibaba, czyli AliExpress.
No właściwie to byłoby na tyle. Serdecznie Wam dziękuję za krótką przechadzkę. Włożę też materiał, o ile pamiętacie, kiedy odwiedzałem Tianjin, wracałem ze wsi. Nakręciłem tam taki materiał troszeczkę o ekonomii chińskiej, jak działa wsparcie lokalnych samorządów, więc również to wrzucę. Także dostaniecie dwa posty dzisiaj, gdyż staram się zutylizować jak najwięcej materiału, bo zrobiłem dużo nowego materiału. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam. Już nie żegnam tym razem, ale do widzenia i do usłyszenia. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat.